Witam kochani, tutaj Mohehe, a to jest drugi w historii kanału Unboxing. Pierwszy był w ogóle pierwszym vlogiem, a ten no nie jest ostatnim, ale jest też vlogiem i słuchajcie, jest Wigilia, to jest jeden z prezentów, który dostałem, prezent, który został zakupiony z myślą o YouTubie, czyli kamerka. Kamerka LifeCam HD 3000 od Microsoftu. Tutaj znaczek Skype'a, w ogóle takie inne pierdoły. Ogólnie no, <laughs> jak to wygląda? To jest takie pudełeczko. Tutaj była taka folijka, wiadomo, bezpieczeństwa, ja już ją odkleiłem może raczej. No i to się tak otwiera. Najprostsze, najprostsze na świecie. Dobra. Jak widzę tutaj tą kamerkę się... O Jezus Maria, jak ja ją z tego wyciągnę. <laughs> Na czym to polega? O, czekajcie. Chyba coś kminie. O. No dobra, no to jest karton, po prostu trzeba to rozerwać. Także może nie trzeba było tak dużo, dużo się namyślać. Tylko żeby kamerki nie rozerwać przy okazji i wszystko będzie dobrze. No, okej. No i tak to wygląda. Kabelek USB, który służy oczywiście do zasilania i do sterowania całą tą kamerką. Sama w sobie jest bardzo malutka. <laughs> Ma na górze napis HD, więc pewnie nagrywa w HD. Nie no, na pewno nagrywa, wiem przecież. <clears throat> Sprawdzić musiałem. Ogólnie obraca się na tej płaszczyźnie, obraca, no wygina śmiało ciało, można powiedzieć spokojnie, nie jest taka jakaś sztywna specjalnie. Tutaj ma światełko, no takich pierdołek pewnie nie widzicie, ale ma takie światełko, ma głośniczek, czy tam, nie, mikrofon, nie głośniczek, bo ona ma swój mikrofon. No i ogólnie przyda się cholerstwo, bo jak mogliście zauważyć, była dość słaba <clears throat> jakość kamerki, bo robiłem to wszystko kamerką laptopową, teraz będzie lepsza. Zobaczycie zresztą sami za chwilę w unboxingu tym test jakości. Zobaczycie, jak to będzie wyglądało podłączone już na miejscu. No tutaj mamy produkt Guilda, który jest też produktem nieważne. I taki mała, bardzo, bardzo podstawowa instrukcja, jak to zamontować. No i dobra, no to przechodzimy teraz do obrazu, jak to wygląda już zamontowane na moim laptopie. No dobra, i to jest właśnie to, jak ona wygląda już tutaj zamontowana. <clears throat> Ostrość, no widzicie, czarna na czarnym laptopie, więc może to nie jest jakoś idealnie niewidoczne, ale No, co tutaj dużo patrzeć, no jak widać w ten sposób jest. Tam z tyłu wychodzi od niej kabel, jest podłączony tutaj w tym miejscu. <laughs> Także no nic wielkiego, no podłączona jak podłączona kamerka. Teraz przejdziemy do testu jakościowego.
Dobra, kochani, teraz już widzicie podgląd, znaczy film nagrany tą kamerą z dźwiękiem nagranym przez mikrofon tej kamery. Jak słyszycie, mikrofon jest średni, jakieś tam piski, szumy, takie rzeczy. No ale wiadomo, to jest kamera, a nie mikrofon, więc oceniamy ją pod względem obrazu. Słuchajcie, patrzcie, czy możecie teraz zobaczyć, czy się rozmazuje. No się nie rozmazuje, więc całkiem nieźle z płynnością. Ogólnie jakość też jest niezła, tylko zaobserwujcie, że jak zgaszę światło, to się nagle robi do dupy totalnie. Jakieś wiksy, krucyfiksy, ale jak zapalę, już jest dobrze. Więc to jest ważne, żeby mieć spoko oświetlenie. Jakość sama w sobie, jak na cenę tej kamery, jest bardzo dobra. Znaczy, no bardzo niezła, nie jest, ja nie narzekam. Jeżeli będziemy jej używać na cały ekran, to tak jak w tej chwili to jest trochę słabo, ale jeżeli to jest to małe okienko gdzieś tam w jakimś let's playu, to enough, enough, jak najbardziej wystarczająca, więcej mi nie trzeba. Będziecie mieli w opisie link do jakiegoś sklepu, gdzie będziecie mogli zobaczyć dokładną jej specyfikację oraz cenę. Tam też będzie umieszczona moja nota w skali od 1 do 10. Jeszcze nie potestowałem tej kamery, więc jeszcze nie chcę jej oceniać, ale w opisie już będziecie mogli tą ocenę ujrzeć. Jeden minus mam dość poważny, chociaż jeżeli jest się ogarniętym, to może nie do końca, że nie ma kompletnie żadnego software'u dołączonego, który pozwalałby nagrywać z tej kamery. Oczywiście ja teraz nagrywam i nagrywam to OBS-em, Open Broadcast Software. To jest darmowy program, każdy może go ściągnąć, więc jeżeli wy byście chcieli nagrywać vlogi tą kamerką, to też możecie się zaopatrzyć po prostu w coś darmowego i wtedy nie ma żadnych przeszkód, ale dla kogoś, kto nie ogarnia tych programów, to może być troszeczkę minus. Co do samej instalacji, przebiegło to tak, że wsadziłem wtyczkę to USB do laptopa, a przez tam 30 sekund było instalowanie sterowników, a później zainstalowano. No i w sumie to tyle. Później tylko włączyłem OBS-a i nagrywam, więc no nieźle, nieźle. Mam nadzieję, że Wam się podobał unboxing. Przypominam, żeby zobaczyć w opisie, jaką to ma notę. Czekajcie na let's playe z udziałem tej kamery, a ja Wam tymczasem bardzo dziękuję za dzisiaj. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie i cześć!